Świadczenie Mama cztery plus, które przez ostatnie lata było symbolem wsparcia dla kobiet, które poświęciły swoje życie wychowaniu dzieci, wkrótce odejdzie do historii. Na jego miejsce wchodzi nowy program Rodzice cztery plus. Choć z pozoru zmiana nazwy może wydawać się drobnym zabiegiem administracyjnym, w rzeczywistości oznacza ona znacznie głębsze reformy. Rząd zapowiada, że nowe przepisy mają wreszcie wprowadzić równość między kobietami a mężczyznami, którzy również poświęcili swoje życie rodzinie. Ale jak to naprawdę będzie wyglądać w praktyce? Czy nowy program rzeczywiście poprawi sytuację tysięcy rodzin? Czy też stanie się tylko kolejnym biurokratycznym projektem, w którym łatwo się pogubić? Program Mama cztery plus wprowadzono w dwa tysiące dziewiętnastym roku z myślą o matkach, które wychowały co najmniej czworo dzieci, ale z tego powodu nie mogły wypracować sobie prawa do emerytury. Celem było uhonorowanie trudu macierzyństwa i zapewnienie podstawowych środków do życia kobietom, które całe życie poświęciły rodzinie. Z czasem okazało się jednak, że coraz więcej mężczyzn również zgłasza chęć skorzystania z tego programu. Ojców, którzy samodzielnie wychowywali dzieci lub przejęli opiekę po śmierci matki, zaczęło przybywać. Właśnie z tego powodu rząd postanowił, że czas na zmianę. Świadczenie Mama cztery plus stanie się teraz programem Rodzice cztery plus. Nowe przepisy mają obowiązywać od początku przyszłego roku. Zasady przyznawania wsparcia w dużej mierze pozostaną takie same. Świadczenie będzie przysługiwało osobom, które wychowały przynajmniej czworo dzieci i nie mają prawa do emerytury lub mają bardzo niskie świadczenie emerytalne. Jednak zmieni się nazwa, a wraz z nią sposób myślenia o tym, komu przysługuje pomoc. Rząd podkreśla, że chodzi o równość, nie